Przez wieki się nic nie zmieniło i przez wieki się nic nie zmieni. O czym mówię? Czytamy teraz po kolei, mamy skompilowane 4 Ewangelie w jedną historię i czytamy, jak Jezus przyszedł na świat. I czytamy o tym, że chociaż On przyszedł na świat, to tylko ludzie, którzy szukali Go, znaleźli. Choć nawet można powiedzieć, że tu jest wyjątek, bo pasterze chyba nie za bardzo szukali Jezusa, ale do nich też przyszedł anioł. Natomiast teraz czytamy o ludziach, którzy poświęcili ponad 2 lata swojego życia, bo tyle wędrowali mędrcy, wiemy to stąd, bo potem była rzeź. I Herod zrobił tą rzeź niewiniątek po tym, jak dowiedział się, ile czasu mędrcy szukają Jezusa, więc pomyślał, szukają go od 2 lat, więc może już od 2 lat jest na świecie. Więc oni szukali, oni pokonali naprawdę dużą przestrzeń, zrobili dużo wysiłku, ponieważ odkryli na niebie jakieś zjawisko. Nie wiedzieli, co to za zjawisko, ale gdzieś mieli przekonanie, że to jest, że ta nowa gwiazda, która się pojawiła na świecie i która ich prowadziła, za którą szli, to jest właśnie, ma ich doprowadzić do nowonarodzonego króla. Niesamowita rzecz. Ci, którzy szukają, znajdą. Ci ludzie to nie byli pobożni Izraelici, którzy mieli święte pisma. Ci ludzie prawdopodobnie korzystali z pism innych religii, może byli zaangażowani w jaką formę wróżenia, okultyzmu, jednak szukali szczerym sercem i dlatego znaleźli. Bo Bóg patrzy na serce, nie na okoliczności, w których jesteśmy i jest w stanie dotrzeć do każdego człowieka, kiedy ten ma otwarte serce. I to jest trochę tak z tym otwartym sercem. Bardzo to lubię, mógłbym mówić o sobie, ale lepiej to tam, jak jest takie nieprzyjemne historie, to opowiadać o innych. Zarówno Josh McDowell, człowiek, który studiował prawo, jak i Ralph Martin, człowiek, który studiował filozofię, przyszedł taki moment w życiu jednego i drugiego, że rozpoznali to, że Ewangelia jest prawdziwa. I obaj zmagali się z tym, ponieważ uważali się za ludzi naprawdę poszukujących, naprawdę z otwartym umysłem, ale kiedy już do nich dotarło, jaka jest prawda, to niekoniecznie chcieli to zmienić. To jest trochę tak, jak ludzie mówią, a pójdę do lekarza, nie idę do lekarza, dobrze się czuję, dobrze się czuję, zaczyna się źle czuć. Mówię, no nie, jeszcze się źle czuję, ale nie na tyle źle, żeby iść do lekarza. Tak? No właśnie, my niby tak jesteśmy otwarci naprawdę na poszukiwania, ale to nie jest tak, że jesteśmy w stanie powiedzieć o sobie ze szczerym sercem, tak, my naprawdę szukamy. Natomiast zawsze możemy prosić Boga, żeby Boże, otwórz moje serce, uczyń mnie człowiekiem szukającym Ciebie.
Daj mi naprawdę Ciebie pragnąć, tak? Możemy tak się modlić, żeby On w nas to sprawił. To uczy nas takiej zdrowej zależności od Niego. Ale to coś ciekawe z tymi mędrcami, co mnie zawsze porusza, że ci mędrcy przybyli dlaczego? I dlaczego złożyli dary? Bo Bóg Ojciec wiedział, że niedługo Herod z zawiści będzie chciał zabić wszystkie dzieci, które tam są płci męskiej. I dlatego Maria i Józef musieli uciekać do Egiptu. A ponieważ musieli nagle uciekać, nie byli zamożnymi ludźmi, to wiemy, bo kiedy było obrzezanie, to nie złożyli ofiary dla bogatych z jakiegoś tam baranka, tylko para synogarlic to była tak zwana ofiara ubogich, ludzi, którzy nie mieli zasobów. Więc dał im te zasoby, żeby mieli jak uciekać, żeby Józef tam w Egipcie mógł po prostu zacząć swój biznes, żeby mieli gdzie zamieszkać. I tutaj widzimy, że miłość Boża jest uprzedzająca. Zanim jeszcze pojawi się problem, Bóg już ma rozwiązanie i to rozwiązanie często już jest w drodze. Mówiłem o tym wiele razy w audycjach i to mnie zawsze zachwyca, to mnie zawsze tak budzi taki podziw, że Boże, Ty naprawdę taki jesteś. Ty naprawdę kochasz nas na tyle, że widząc nasze problemy, zanim jeszcze pojawią się one, Ty już masz rozwiązanie. I to jest ciekawe, że rozwiązanie w życiu Marii i Józefa pojawiło się przez ludzi, którzy szukali Jezusa. I tak samo jest w naszym życiu. Jeżeli my szukamy Jezusa, to nie tylko odpowiedzi pojawią się dla nas, to jest wspaniałe, ale też odpowiedzi przez nas pojawią się w życiu innych ludzi. Jest kilka takich różnych historii, ale pamiętam, jak jedna z moich znajomych opowiadała, to było w czasie pandemii, że czuła, żeby skontaktować się z taką pewną, ich dzieci chodziły razem do przedszkola i że powinni się razem, powinna się skontaktować, tak, z tą matką. No, gdzieś tam miała numer telefonu, czy tam przez Messengera, nieważne. Skontaktowała się. Okazało się, że ta osoba była w krytycznej sytuacji, bez pracy, samotnie wychowywała syna i po prostu dosłownie nie miała co jeść i po prostu nie była też osobą wierzącą, tak? Była tak skrajnie załamana. Ona załatwiła dla niej jedzenie, wszystko, no, dłuższy proces, zaopiekowała się nią też duchowo. I ta osoba dzisiaj jest wierzącą osobą, ma pracę, żyje godnie, ale właśnie jeżeli jesteśmy osobami, które szukają Jezusa, to Bóg też pokaże nam ludzi, do których On chce przez nas dotrzeć. I ona mówi, chodziło to za mną, chodziło, chodziło, chodziło i postanowiłam że zrobię ten krok, zadzwonię. Mówi, zwykle jestem, opowiadam dalej historię, tak ona mówi do mnie tak, wiesz Andrzej, no znasz mnie, ja jestem taką osobą, która nie mam problemu, że do kogoś zadzwoni, no jest, wiesz, jest pandemia, tym bardziej możesz zadzwonić, hej, jak tam sobie radzisz, jak tam twój syn i tak dalej. Ale mówi, był taki opór we mnie, że myślałem, a po co, a co się będę wtrącać, ale zrobiłam to. Rozpoznałem, że ten opór nie może pochodzić od Boga. Że to były takie myśli, które bliskie temu, co mówił Kain, kiedy zabił Abla i mówi kiedy Bóg go zapytał, gdzie twój brat, on mówi, a co ja jestem stróżem mego brata, to ona miała podobne myśli, a co ja się będę wtrącać w jej życie. Nie wiemy, jak potoczyłoby się życie tamtej osoby, ale wiemy, że było w dramatycznej sytuacji. I to jest ważne, kiedy szukamy Boga, to ważne, żebyśmy szukali Boga nie tylko po to, żeby On nam pomagał, ale żebyśmy szukali Boga, ponieważ On przez nas chce pomagać innym. I to wszystko, co mamy tutaj, o tych mędrcach już opowiedziałem, ale zawsze uwielbiam tą końcówkę, kiedy oni, gdy dotarli do domu, gdzie przebywało dziecko i jego matka, pokłonili się nisko, oddając mu cześć. Ofiarowali mu także swoje dary, złoto, kadzidło i mirę. I teraz, wracając do swego kraju, ominęli jednak Jerozolimę, gdyż Bóg ostrzegł ich we śnie, aby wracali inną drogą i nic nie mówili Herodowi. Kiedy spotykasz Jezusa, wracasz inną drogą. Jesteś innym człowiekiem i inaczej żyjesz. Jezus, kiedy Go spotykasz, naprawdę zmienia życie na tyle, że już nie jesteśmy takimi samymi osobami. Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że posłałeś na świat Jezusa. Dziękujemy Ci, że Ty pobudzasz nas do tego, abyśmy szukali Boga. Nie tylko dla nas samych, dla zaspokojenia naszych potrzeb, ale pobudzasz nas do tego, abyśmy szukali Ciebie, po to, abyś przez nas mógł też błogosławić inne swoje dzieci, które tak bardzo kochasz. Spraw, abyśmy byli otwarci na Twoje prowadzenie. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.